Jagodowe Trendy dwa tysiące piętnaście. Pod takim hasłem odbyła się w Kraśniku już po raz jedenasty Międzynarodowa Konferencja Sadownicza. Skupia ona plantatorów, sadowników, rolników, jak również naukowców, którzy pracują nad nowymi odmianami roślin, producentów nawozów, jak również wynalazców i producentów maszyn, które coraz częściej wyręczają plantatorów przy uprawie. Przez ostatnie lata konferencja odbywała się na jednej z hal zespołu szkół numer trzy. Tegoroczne spotkanie to niemal cały obiekt wypełniony uczestnikami.
Organizowanie po raz jedenasty tej konferencji wspólnie ze Związkiem Sadowników to wielka przyjemność, dlatego że naprawdę Związek Sadowników przez te jedenaście lat to już wielki profesjonalizm i myślę, że wspólnie dotarliśmy się i taką dużą imprezę, bo przecież jest to impreza ogólnopolska, są goście z całej Polski z nami, możemy przeprowadzić. Cieszę się, że powiat kraśnicki staje się takim ważnym ośrodkiem, jeżeli chodzi o produkcję owoców miękkich, produkcję sadowniczą i będziemy to na pewno kontynuować. Także w tym miejscu już zapraszam Państwa na dwunastą konferencję.
Wyzwanie jest dosyć duże, ponieważ stała się ta konferencja już konferencją międzynarodową. Mamy tutaj okazję do, do, na to, żeby wymienić wrażenia między sobą po minionym sezonie, w trakcie trwającego sezonu sprzedaży i zastanowić się nad tym, co nastąpi w najbliższych miesiącach, bo jeżeli mówimy o owocach jagodowych, to te są pierwsze akurat w kwestii pozyskiwania i w kwestii takiego pierwszego dopływu gotówki sadownika do kieszeni.
Patronat nad konferencją objął marszałek województwa lubelskiego Sławomir Sosnowski, ale jego patronat to nie tylko obecność, to realne działania.
Chcę, chciałbym Państwa zapewnić ze strony samorządu województwa lubelskiego, zrobimy wszystko, co jest w naszej mocy, byśmy Państwu w jak największym stopniu pomogli. Jeszcze w tym okresie, który przed nami, możemy skorzystać z funduszy pochodzących z Unii Europejskiej, z udziału własnego samorządu województwa lubelskiego, by otworzyć Państwu wiele okien na świat, bo myślę, że to jest najważniejsze.
Bo jeżeli będziemy zwiększać produkcję, a nie będziemy umieli jej sprzedać na rynkach świata, to nic z tego nie będzie. Ale chcę Państwu powiedzieć, że kilka kontenerów jabłek do Arabii Saudyjskiej pojechało. Dlatego dzisiaj cieszę się, że pan radny Solis jest radnym samorządu województwa lubelskiego, bo to jest wasz najlepszy reprezentant w samorządzie. I mam nadzieję, panie Tomku, że pan będzie tym wałem transmisyjnym nawet, czy pasem transmisyjnym, który będzie łącznikiem tego, co my robimy i tego, czego chcecie od nas państwo. Bo my was słuchamy i dla was się zmieniamy. Dostosowujemy nowe narzędzia.
A takim narzędziem jest chociażby odbywająca się w Kraśniku konferencja. Konferencja, podczas której goście mogli porozmawiać z innymi producentami i wymienić doświadczenia, dowiedzieć się o nowych trendach w uprawie owoców, zapoznać się z nowinkami technicznymi, ale mogli także usłyszeć o tym, jakie działania podejmuje Bruksela w sprawie polskiego rolnika.
Rozmawialiśmy także w tym tygodniu w Parlamencie Europejskim. Tutaj dużą inicjatywę przejawia przewodniczący Komisji Rolnictwa, pan poseł Czesław Siekierski, jeśli chodzi o zmianę regulacji związanych z tym, aby można było przekazywać jabłka do przemysłu spirytusowego bądź do biogazowni. Dzisiaj te ceny nie są zadowalające dla rolników, dlatego te regulacje muszą być zmienione. Tutaj pan poseł Siekierski, przewodniczący Siekierski podjął z komisarzem Hoganem bardzo tutaj taką trudną rozmowę na ten temat, ale jestem przekonany o tym, że ze szczęśliwym końcem.
To tylko jeden z przykładów działań europosła w Brukseli. Wśród uczestników z całego kraju, nie tylko powiatu kraśnickiego, na konferencji są obecni plantatorzy maliny, borówki, porzeczki, ale również sadownicy specjalizujący się w uprawie jabłoni czy pszczelarze. Zainteresowanie, jakim cieszy się konferencja, przeszło najśmielsze oczekiwania organizatorów, jak i zaproszonych gości.
Nasi rolnicy są niezwykle innowacyjni. Wiem, że są otwarci na nowe rozwiązania. Ta konferencja naukowa potwierdza to, że są otwarci na nowoczesne metody uprawy, na nowinki w tych, w tych produktach, które mają na, na, na swoim polu, tych owocach, warzywach. W związku z powyższym od dłuższego czasu widać taką tendencję do tego, że polscy rolnicy chcą się kształcić, chcą poznawać nowe metody, nowe technologie. To widać w, w gospodarstwach i to cieszy.
A nowinek wśród wystawców nie brakowało. Sadowniczy Zakład Doświadczalny Instytutu Ogrodnictwa Brzezna, twórca tak popularnych malin jak Polka czy Polana, na tegorocznej konferencji promował nową odmianę.
W tej chwili chcemy wprowadzić do uprawy te dwie odmiany owocujące na pędach jednorocznych, które były już sygnalizowane.
Polonez i Poemat. One w, w zasadzie w tej chwili już są w namnażaniu, są w tymczasowej ochronie prawnej i myślę, że jesienią tego roku będą dostępne już pierwsze sadzonki dostępne dla producentów.
Z jednej strony organizatorzy oferują uczestnikom konferencji dwudniowy cykl specjalistycznych prezentacji i wykładów, z drugiej zaś strony stoiska firm handlowych z produktami i technologiami, którymi zainteresowani są rolnicy.
Co mogłem znaleźć? No trochę informacji o sadzonkach, o środkach, trochę tej literatury można fachowej złapać, znaleźć informacje o nawożeniu. Także jest to potrzebne. Do tego sytuacja zmusza, że musi być i wiedza, bo bez wiedzy nie pojedzie. W tym, w tym przypadku wiedza i przede wszystkim wiedza i praktyka.
A pan się w czym specjalizuje?
Yy, malina.
Bo dzisiejsze rolnictwo to już nie tylko informacje przekazywane z dziada pradziada. To nowoczesne rolnictwo oparte na doświadczeniach naukowców. Kraśnicka Konferencja Sadownicza to szereg młodych ludzi, młodych rolników, którzy mimo wszystko przejmują gospodarstwa po swoich rodzicach i nie emigrują do miasta.
Mnie interesuje w tej chwili nowe gatunki jak świtośliwa. Akurat o świtośliwie znalazłem trochę informacji, prawda? E, no nie wiem, no stare jagodowe też mnie interesują, ale już mniej, prawda, bo jest raczej wszystko znane. Mam lat dwadzieścia pięć, no nie wiem czemu rolnictwo. Takie są możliwości, takie miałem w domu, więc się tym zająłem.
A jak rodzice, jak ci starsze, to starsze pokolenie są otwarci na te nowe, nowe rzeczy?
Nie, są bardzo zamknięci na nowe rzeczy, akurat tutaj jest ciężko przekonać do innowacji właśnie w rolnictwie, ale z drugiej strony patrząc na ten kryzys, który teraz jest, też mają dużo racji, bo dużo jest gospodarstw w tej chwili przeinwestowanych, prawda? I stąd są te wszystkie kłopoty na rynku.
Tłumy, które przewinęły się przez salę wystawienniczą, dowodzą tylko i wyłącznie o słuszności organizowania tego typu spotkań.
Ja jestem dzieckiem wsi, jest, jestem synem sołtysa. <laughs> E, Rodzice mają małą szkółkę, ja planuję to trochę rozwinąć, coś może wejść w, w coś nowego i tak przy, jeżdżę po, po targach, szukam, chcę się dowiedzieć czegoś no, nowego, cze, czegoś nowego, żeby wejść i nie wtopić pieniędzy, tylko mieć za co żyć. Znaleźć to, gdzie jest nisz, a nie to, co ma każdy. Tak jak teraz na przykład na konferencji jest za dużo o malinach, za dużo o porzeczce, a jest za, za mało o, o tych nowych wchodzących gatunkach, moim zdaniem.
Jagoda kamczacka ma wielką przyszłość.
Bo to też jest takie jagodowe i, i nowe, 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 przede wszystkim nowe wchodzi.
Borówka przede wszystkim ma bardzo wysokie walory smakowe i ożywcze.
Odżywcze. Mhm.
Także myślę, że u nas rynek ludzie nie kupują borówki, bo, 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 jest, bo jest stosunkowo droga. Natomiast myślę, że prze, prze, przełamią się do niej i, i będą, będą kupować.
Konferencja oprócz wykładów czy też prezentacji to przede wszystkim spotkania z fachowcami, jak też z innymi rolnikami.
Dużo, dużo nowych ludzi poznać, podzielić się z nimi opiniami, poznać ich spo, sposoby na działanie w rolnictwie i można zobaczyć też no, dużo nowych firm, z którymi się nie współpracowało do tej pory.
Ja się tak patrzę po twarzach, jest rolnictwo moim zdaniem się odmłodziło.
No.
Bardzo dużo młodych osób jest otwartych na nowinki, na nowe technologie.
Znaczy, znaczy muszą, muszą być nowi ludzie, ponieważ w rolnictwie teraz bardzo liczy się wiedza. Im więcej człowiek wie, może stosować nowe technologie, więc ma większą produkcję, a większą rentowność.
Pierwszy dzień konferencji poświęcony był tematyce związanej z ogólnymi trendami w uprawie malin i porzeczek, dotyczącymi między innymi precyzyjnego nawożenia upraw, dobrej ochrony, jak również nowych trendów w uprawie malin. Była również mowa o zagrożeniach, jakie mogą stwarzać niektóre szkodniki i choroby. Organizatorzy i uczestnicy konferencji zastanawiali się także, czy po trudnym dla producentów czarnych porzeczek sezonie dwa tysiące czternastym są jeszcze szanse na opłacalną produkcję tych owoców.
W przypadku czarnej porzeczki no, czeka nas kolejny dość trudny sezon i tak naprawdę mm, sami jesteśmy ciekawi, co ta wiosna nam przyniesie i jakie da tutaj możliwości po prostu przetrwania naszym kolegom.
Jednak Polska jest jednym z największych producentów i to my oddziałujemy na rynki światowe, więc jest szansa, że plantatorzy porzeczki będą zadowoleni z tegorocznych zbiorów. Przy okazji konferencji nie sposób zapytać o Centrum Certyfikacji Produktów Regionalnych, które ma powstać w Kraśniku.
Na dobrej drodze jest ten bardzo ciekawy i potrzebny projekt. Jest on po wstępnej, pozytywnej ocenie urzędniczej, bym tak powiedział, zakwalifikowany do jakby następnego etapu.
Cały czas pracujemy nad tym projektem, spotykamy się intensywnie i ze Związkiem Sadowników, i z Uniwersytetem Medycznym, i z Państwową Wyższą Szkołą Zawodową w Chełmie. Także takie spotkania się cały czas odbywają, uszczegóławiamy pewne rzeczy, także cały czas pracujemy nad tym projektem, czekamy na takie już właśnie szczegółowe wytyczne dotyczące R P O, żeby to już jak gdyby zebrać w całość. No i mam nadzieję, że mamy bardzo dużą szansę, żeby, żeby ten projekt tutaj w Kraśniku Ruszy.
W tym roku zainteresowanie dwudniową konferencją było tak duże, że aby zapewnić dobre warunki uczestnikom, trzeba było wykorzystać obie hale sportowe w zespole szkół numer trzy. Około dziewięćdziesięciu stoisk wystawienniczych i kilkuset słuchaczy na prelekcjach i prezentacjach. Wystawcy prezentowali niemal wszystko, co potrzebne jest w uprawach owoców jagodowych. Środki ochrony roślin, namioty, tunele i konstrukcje, sadzonki, narzędzia czy chociażby systemy nawadniające. Pompy, rurki, łączniki, co to wszystko jest? Do czego?
My, my jako firma Felmix zajmujemy się kompleksowymi, kompleksowymi systemami nawadniania. Od podstaw, od projektu, prawda, po, po montaż, po serwis, po gwarancję. Wszystko kompleksowo można u nas znaleźć. Głównie to stosują rolnicy, prawda, na swoich plantacjach. Jest to bardzo nowoczesna metoda podlewania, prawda, nawadniania. Yy, stosujemy ją głównie tam w uprawach jednorocznych, wielorocznych. Charakteryzuje się tym, yy, że podłączamy źródło zasilania wody i mamy wypływ z kapilarów umieszczonych na tej taśmie, które powodują równomierne nawadnianie terenu, tak? Czyli to jest
Czyli nie jest to takie masowe podlewanie, tylko delikatne, kropelkowo.
dokładnie, dokładnie, kropelkowo, miejscowo, prosto do korzeni.
A z korzenia w górę i do owoców. A jak już owoc dojrzeje, trzeba go zebrać. I tu z pomocą idzie nam firma Wremczuk.
Mamy również maszyny do zbioru malin, są to kombajny połówkowe oraz kombajn całorzędowy.
Wtedy trzeba jakoś tak specjalnie sadzić e, te rządki, czy po prostu w starą plantację może wjechać taki kombajnik i zebrać maliny?
No, musi mieć plantacja odpowiednie parametry, minimum rozstaw tych rzędów trzy i pół metra, żeby po prostu maszyna mogła wjechać. Jeśli po prostu wjeżdża, wjeżdża się ciągnikiem, mieści się ten ciągnik, to i kombajn również się zmieści i można zbierać maliny.
Organizatorzy jedenastej Międzynarodowej Konferencji Sadowniczej w Kraśniku to Związek Sadowników Rzeczpospolitej Polskiej, Uniwersytet Przyrodniczy w Lublinie Katedra Sadownictwa, Sadowniczy Zakład Doświadczalny Instytutu Ogrodnictwa Brzezna Spółka z o o oraz starosta kraśnicki Andrzej Maj.